Cześć, ja jestem Natalia, witajcie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam moje nowe miejsce pracy. Jeszcze swojego salonu nie otworzyłam, ale jesteśmy teraz w miejscu, w którym wynajmuję stanowisko. I chciałabym Was zaprosić, jeżeli byście chcieli skorzystać z moich usług, to serdecznie zapraszam. Salon mieści się na ulicy Arabskiej 5. Tutaj zostawiam Wam linki do moich kont na Instagramie i na Facebooku.